A to prawda, że ciebie nie przyjęli do szkoły muzycznej, bo byłaś za stara?
Tak.
Ile miałaś lat?
14.
No to jest argument. No i co? Co byś dzisiaj powiedziała? Pamiętasz, co ci powiedzieli? Że jesteś za stara, czy jakieś jeszcze były merytoryczne argumenty?
Nie, po prostu, że za stara, że nie dam rady już ogarnąć klawiatury i tak dalej, więc wtedy po prostu włączyłam YouTube, jakieś różne tutoriale i uczyłam się sama.
Wiesz co, bo ja bym to sprawdził. Zupełnie przypadkowo przychodzili ludzie z fortepianem i ja bym, prawdę mówiąc, chętnie sprawdził, jak ty sobie dajesz radę ze śpiewaniem, bo myślę, że mogą być, a na pewno są ludzie przed telewizorami dzisiaj TVN-u, którzy cię nigdy nie słyszeli. A wiem, że występy tutaj potrafią naprawdę zmienić i przyspieszyć, uszlachetnić karierę, więc co to będzie? Cover, twoja piosenka?
Moja piosenka, którą napisałam właśnie jakoś tak bardzo niedawno, kilka dni temu i pomyślałam, że będzie...
Okej. I o czym to będzie? O mundialu?
<laughs> Nie, jeszcze nie, niestety.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. Mhm.
Ale o właśnie takiej akceptacji.
O akceptacji. Panie, panowie, macie ochotę usłyszeć piosenkę Magdy Beredy? No liczę, że tak. Bardzo prosimy, Magda.
Dziękuję. A czy mogę się napić wody?
Wody oczywiście. Wiesz co, nie pij po Grześku, bo ci się jeszcze udzieli. Proszę. Proszę. Mówię oczywiście, że ci się forma udzieli Grzegorza przed mundialem.
Dziękuję bardzo. A to akurat by mi się przydało.
Oj, nie, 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 to plotki, to nie, to musiałbyś obejrzeć ten mecz ze Słowacją. Daj spokój. Jezus Maria. Po coś, a ta noga, dobra, nieważne. Magda, Magda.
Chyba nie gra mi fortepian.
Brawo!
Chciałabym jakoś się sobie wygadać, zaakceptować, że jestem taka, że spoko, że fajna, że nawet też ładna. Czy doczekam się, a na tym morzu znów móc popłynąć, tak by wreszcie było mi łatwiej, a na tym brzegu móc cieszyć się chwilą, bo przecież chciałabym tak zwyczajnie złapać jeszcze jeden uśmiech analogiem, zadbać o siebie, pomyśleć o sobie, popatrzeć na zdjęcie, może mi powie, że jest mi do twarzy we własnej osobie.